Sen o szczepieniu pod patronatem Thanatos. Matt Custor opowiada. Nie musisz w to wierzyć, nie musisz się z tym zgadzać. To był po prostu sen, ale dziwny i życzę wszystkim, aby się on nie spełnił. Takimi słowami rozpocząłem moją opowieść o sennych przeżyciach z ostatniej nocy. Przyśniła mi się Thanatos, ta z obrazu Jacka Malczewskiego, nie ten grecki bóg śmierci Thanatos. Owa postać też dotyczy śmierci, lecz tej polskiej. Malczewski stworzył cykl obrazów przedstawiających jego własną wizję bogini śmierci. Tę polską śmierć. Ona we śnie przemówiła do mnie groźnym i zimnym głosem. Nadchodzi czas śmiercionośnych oszustów, szarlatanów i szalbierzy. To moje anioły śmierci, które zwiodą lud i doprowadzą do upadku. Narzędziem śmierci będzie żądło diabelskie, to płyn wstrzykiwany w ciało ludzkie. W zamian owi przyszli mieszkańcy Hadesu dostaną śmieszny i chytry podarunek. Będzie to ulga podatkowa za szczepienie się, bon wakacyjny i fant loteryjny, aby przed śmiercią się cieszyli i o nadchodzącej śmierci zapomnieli i umierali radośnie. O głupcy, tanio śmierci się rzucacie w ramiona. Po tych słowach nastąpiła cisza, taka jak ta, o której się mówi, że to cisza grobowa, powiedziałem. A wszyscy mnie słuchający zamilkli i zadrżeli ze strachu, bo to byli kandydaci na trzecią już dawkę żądła diabelskiego. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.